Skąd się wzięli komuniści w Polsce? To wiemy. Po czterdziestym czwartym roku zostali przywiezieni ze Związku Sowieckiego. Komuna wojenna, czyli ta bandycka, była niewielka i rozrastała się dopiero później, jak były stanowiska, jak były zaszczyty, zaszczyty z tym związane, awanse w wojsku czy koło wojska, to tak. To trwało czterdzieści pięć lat i można zrozumieć, że to się wżarło w polskie społeczeństwo. Ale co się dzieje po roku osiemdziesiątym dziewiątym? Jest mimikra, zmiana nazw, zmiana form organizacyjnych, chociaż powstają nowe formacje, jak na przykład Komunistyczna Partia Polski została zarejestrowana, o czym mało kto wie. I to nieważne, że to jest formacja nieistotna statystycznie, prawie że nieistniejąca. Oni się zarejestrowali dlatego, że przed sądem stwierdzili, że nie będą nawiązywać do metod Komunistycznej Partii Polski, czyli do zabójstw, terroru, sabotażu i tak dalej. Kilkadziesiąt tysięcy ofiar po czterdziestym czwartym roku, co najmniej kilkadziesiąt tysięcy zabitych w więzieniach, w aresztach, w pacyfikacjach, w obławach, nie robi dzisiaj na ludziach żadnego wrażenia. To, że nie możemy znaleźć swoich najbliższych, to nie robi na nas wrażenia. Jak to jest możliwe? Mamy różne postaci życia politycznego czy okołopolitycznego, ludzi związanych z tym ruchem komunistycznym, chociaż się często bardzo inaczej nazywają niż powinni. I oni startowali do urzędu prezydenta. To są takie osoby jak Adrian Zandberg, o niewiadomym do końca pochodzeniu, jak Joanna Senyszyn, o wiadomym jakim pochodzeniu. To jest także Małgorzata Biejat, Biejatówka, jak ja ją nazywam. To jest Maciej Maciak, który jawnie się opowiada po stronie komunistycznej, ale mamy też różne przyległości. Ludzie, którzy nie startują, ale tworzą formy organizacyjne czy propagandowe, duszem, duszą i ciałem zaprzedani komunie. Tak na przykład myśl antypolska albo niepolska. Czy to jest tak, że jak zgodnie ze słowami poety, myśmy wszystko zapomnieli, wolno nam o tym wszystkim zapomnieć, dekomunizacja, która miała być, nie nastąpiła, ale może być dekomunizacja w naszym własnym otoczeniu. Nawet to jest pożądane. Tak być powinno. Co dalej? Jaka jest przyszłość? Ich przyszłość i nasza. Drzwi otwarte przez Donalda Tuska dla komuny, tej twardej, ideologicznej, zbrodniczej w sumie, z tej formacji najbardziej zbrodniczej, i prominenci przedstawiciele tej formacji zostali przez niego wysunięci do Parlamentu Europejskiego. Najwyższy stażem, stopniem i tytułem komunista w Polsce towarzysz Leszek Miller, Europarlament. Towarzysz Władimir Cimoszewicz, Europarlament. Dariusz Rosati, Europarlament.
Marek Belka, Europarlament. To nic, że oni byli tą kadencję, teraz ten skład został wymieniony, ale jak można Tuskowi tego nie wypominać? Wysunął na czoło towarzyszy z ramienia na członków Parlamentu Europejskiego najbardziej skompromitowanych. I ludzie to przyjęli tylko dlatego. To jest tak, jakby do beczki miodu wrzucić kubeł gnoju. I miód pozostanie miodem, ale będzie nie do spożycia. Gnój do odzyskania, do wykorzystania. To jest właśnie to, co się z nami dzieje. Zepsute otoczenie, śmierdzące, cuchnące. Mamy to wszystko naokoło siebie, wszędzie. Trzeba przypominać te formacje, te osoby, mówić jak jest, nie ukrywać tego, bo już nie mamy nic do stracenia. Potrzebna jest wiedza o tym wszystkim. Skąd ją czerpać? Zewsząd. Weryfikować tą wiedzę. Ona nie jest taka, że wszystko, co znajdziemy, to jest prawdziwe. Sprawdzać, porównywać, wyciągać wnioski. Samodzielne myślenie to jest klucz do przyszłości. To jest klucz do tego, żebyśmy potrafili sami o sobie stanowić. Adrian Zandberg i Joanna Senyszyn to są klasyczne przykłady tego, co się obecnie w Polsce stało, dzieje się i co się będzie działo.
Wszystkie książki Leszka Żebrowskiego dostępne na capitalbook kropka p l. Z kodem historia dziesięć, dziesięć procent rabatu.
Gwiazdeczką internetową, a jednocześnie gwiazdeczką polityczną stał się niewątpliwie towarzysz Adrian Zandberg. On nie byłby towarzyszem, gdyby nie to, w jakie wszedł kontakty, z kim łączy swoje siły. Nie należał do partii komunistycznej, więc ten tytuł by mu po prostu nie należał. Ale wchodząc w sojusz z towarzyszem Czarzastym, z towarzyszami z partii, która zwie się Sojusz Lewicy Demokratycznej, a to jest dawny P Z P R, on staje się taki sam jak on. Chociaż trzyma się trochę na uboczu, jest trochę bardziej cwany od nich i myśli, że wszelkie kompromitacje pójdą na nich, a on zyska tylko i wyłącznie chwałę. Na tle tego, co było dotychczas wokół Grzegorza Schetyny, wokół partii Nowoczesna, różnych Lubnauerów, różnych przedtem Petru i innych, rzeczywiście Zandberg się wyróżnia. I to, co on zrobił jako odpowiedź na expose premiera Mateusza, Ma, Mateusza Morawieckiego, jest uważane za coś wyjątkowego, coś szczególnego. Och, cmokanie! Zandberg praktycznie do Nobla. Tylko mało kto sobie zdaje z tego sprawę, a przecież to zostało ujawnione, że to był zbiorowy wysiłek trzech partii politycznych. Partii Razem, Partii Wiosna i partii Sojusz Lewicy Demokratycznej. I te wszystkie tęgie głowy tam zebrane razem zrobiły jakiś konwentyk nocny, ustaliły, wypunktowały, napisały mu przemówienie, a on je tylko i wyłącznie odczytał. W miarę składnie, ale to był tekst czytany i tekst nie jego autorstwa. Wystąpił tak, jak powinien, jak myśliciel dziewiętnastowieczny z tych kręgów marksistowskich. Głaskał kozią brodę, robił miny, zawieszał głos, rozglądał się na boki i oto rośnie nam przywódca na miarę przyszłego prezydenta. To byłby dla nas dramat. Środowiska lewicowe bardzo liczą na to, że ta gwiazdeczka zabłyśnie i będzie prawdziwą, autentyczną gwiazdą. Ja się z towarzyszem Zandbergiem zetknąłem wcześniej, nie oczywiście nie osobiście i nie mam takiego zamiaru, nie miałbym takiej przyjemności, ale on nagrał film, filmik trzyminutowy na YouTubie o żołnierzach wyklętych. Tak totalnej kompromitacji, tak totalnej indolencji nie spotkałem się dawno w środowiskach nieprzyjaznych postawie patriotycznej. Mam do przekazania ponownie towarzyszowi Zandbergowi. Nie potrafisz, nie pchaj się na afisz. Tyle błędów, ile on zrobił w tym przemówieniu, daje mi podstawę do tego, żeby wszystko inne, co robi, także oceniać w ten sposób. Skoro nie potrafi tego, co nagrał, co pokazał, a jest przecież doktorem, jest wykładowcą akademickim, to znaczy, że we wszystkich innych sprawach on jest tak naprawdę na takim samym poziomie. Towarzysz Zandberg z pewnością jest niepełno samodzielny. Jeśli to był zbiorowy wysiłek, to trzeba to podzielić na trzy i dopiero wtedy oceniać, a w dodatku czytanie z kartki. Oczywiście jak najbardziej do przyjęcia, ale gwiazda polityczna, rosnąca, wschodząca, powinna być jednak inna. Powinna to umieć powiedzieć z głowy. dwadzieścia minut tekstu to nie jest coś wielkiego, coś wyjątkowo ważnego. I to, co on miał nam do przekazania. Przede wszystkim to, że człowiek proponuje swój własny program. Oczywiście, będąc w opozycji, można krytykować stronę, która sprawuje władzę i z pozycji opozycji można negować i można głosić wszystko i obiecywać wszystko. Co nam ma do przekazania ustami towarzysza Zandberga tak zwana lewica w polskim parlamencie i także w całym kraju? Po pierwsze, ograniczenie wydatków na zbrojenia. Polska ma alternatywę. Albo Unia Europejska i jej armia, nieistniejąca oczywiście, albo sojusz ze Stanami Zjednoczonymi i czy nam się to podoba, czy nie, jest to mocarstwo światowe i tam się odbywa polityka światowa. Gdybyśmy wzięli pod uwagę Kto jest ważniejszy, kto coś może, kto ile może nam dać? Czy Unia Europejska przeciwstawia się Stanom Zjednoczonym, jeśli chodzi o liczebność wojska, o doświadczenie, o sposób interweniowania? Możemy mieć skrupuły moralne i nawet musimy mieć jak najbardziej, potępiać wszystkie te akcje, które są nieprzyzwoite. Ale do wyboru, mając Unię Europejską z jej wojskiem, którego nie ma, czyli z wojskiem Niemiec, Francji, Włoch, Hiszpanii, Portugalii i tak dalej, które tak naprawdę nie mają dowództwa, nie mają wspólnych szkoleń i przede wszystkim nie mają żadnej praktyki bojowej, zewnętrznej. Jedyna Wielka Brytania, która właśnie wychodzi z Unii, takie doświadczenie ma i jakąś armię na poziomie ma. Europa tego nie ma. Czyli kto z kim da sobie radę? Czy Stany Zjednoczone poradzą sobie bez Unii Europejskiej? Tak, radziły sobie, radzą sobie teraz i będą sobie radzić w przyszłości. Czy Unia Europejska dałaby sobie radę bez Stanów Zjednoczonych? Ani wcześniej, ani teraz, ani w przewidywalnej przyszłości liczyć na to nie można. Unia jest tak naprawdę w znacznym stopniu tworem sztucznym, zajętym ideologią, zajętym propagowaniem antykultury, antycywilizacji. Natomiast nie jest czymś, nie jest tym ideałem, do którego my dążymy. Następna rzecz, jedna z wielu, jaką zajmuje się towarzysz Zandberg, to jest katastrofa klimatyczna. To jest poziom Grety Thunberg. Będziemy zabijać krówki, żeby nie prukały, za przeproszeniem, na łączce. Będziemy zjadać własne ciała, tak jak proponują niektórzy Szwedzi. To będzie oszczędność, bo przecież tyle mikroelementów, jakich jest zawartych w ludzkim ciele, szkoda, żeby się marnowały. Będziemy zostawiać Puszczę Białowieską, niech ją zeżrą robale. My nie będziemy budować dróg, mostów, obiektów, bo to są robaczki, tam są ptaszki, a tam ślimaczek przeszedł. Czyli ludzkość musi się podporządkować wynaturzonym żądaniom niewielkiej grupy ekstremistów. I słowo konstytucja, odmienione na wszystkie możliwe przypadki. To się stał slogan. Co to znaczy konstytucja? Polsce potrzebna jest konstytucja, ale ta, którą mamy, konstytucja Kwaśniewskiego, nie spełnia tych wymogów, jakie są potrzebne nowoczesnemu państwu już w pierwszej ćwierci dwudziestego pierwszego wieku. Ona nie spełniała tych wymagań od samego początku. I przypomnijmy sobie, jak została przyjmowana. To było referendum, w którym nie było ustanowionej większości kwalifikowanej. To nie było tak, że dwadzieścia czy trzydzieści procent musiało być za. Gdyby sam towarzysz Kwaśniewski poszedł wtedy, wziął udział w referendum, to ta konstytucja byłaby przyjęta. I dzisiaj wszyscy ci, którzy sobie gęby wycierają konstytucją, tak naprawdę jej nie znają.
Dlatego, że nie ma w Polsce łamania, nie ma w Polsce ignorowania konstytucji. Są różne interpretacje. Ale gdy były wtedy, jak rządził Sojusz Lewicy Demokratycznej, gdy były te różne naciągane interpretacje, jak rządził Lech Bolesławowicz Wałęsa, to nikomu to nie przeszkadzało. A interpretacja prawa zawsze odbywa się w pewnych granicach. To nie są sztuczne normy, że ani w lewo, ani w prawo o milimetr. Gdyby konstytucja w Polsce była łamana, doskwierałoby nam wszystkim. Ale ci, którzy się powołują na konstytucję, chcieliby wykładnię mieć swoją, dla siebie i tylko i wyłącznie po swojemu. Słowo korupcja także przez niego przywołane. No dobrze, z kim jesteś w sojuszu? Sojuszu Lewicy Demokratycznej i jaka była korupcja wcześniej? Kto ją robił, kto na tym zarabiał i kto został rozliczony? Czy w ogóle został rozliczony? Oczywiście nie. Wchodząc w sojusz z partią, partią, która organizowała tak zwaną moskiewską pożyczkę, towarzysz Zandberg staje po tej samej stronie, więc słowo korupcja w jego ustach brzmi po prostu śmiesznie. Nazywają się demokratyczną lewicą. Nie ma czegoś takiego jak lewica demokratyczna, bo każda lewica jest taka sama. I my mamy niestety praktykę. Można mówić o lewicy różnorakie rzeczy, ale od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do dziś mamy różne odmiany socjalizmu w Polsce, na ziemiach polskich, które nas okupowały, narzucały nam swoją ideologię, eksterminowały, a teraz narzucają ideologię zewnętrzną, która z wartościami, które nam są drogie, nie ma nic wspólnego. To było sześć lat okupacji sowiecko-niemieckiej podczas drugiej wojny światowej. To było czterdzieści pięć lat tak zwanej Polski Ludowej, czyli już nowej formy okupacji sowieckiej i wreszcie trzydzieści ostatnich lat, gdzie tak naprawdę jest cały czas socjalizm. Lepszy, gorszy, mniejszy, większy, ale jest to cały czas socjalizm. Czego my właściwie chcemy? Czy chcemy poprawiać socjalizm? Czy powinniśmy odchodzić od socjalizmu? Czy powinniśmy budować społeczeństwo wolnościowe? Jest to oczywiście trudne. Nawyki mentalne, myślowe wśród wielu pokoleń wychowanych tak samo, według tego samego schematu, powodują, że ludzie elementarnych pojęć nie rozumieją. Budowa państwa dobrobytu. Bardzo ładnie brzmi. Dobrobyt dla wszystkich. Jak jestem w opozycji, to ja mogę obiecywać gruszki na wierzbie. I to już zostało spraktykowane w dwa tysiące pierwszym roku. Gdy do władzy dochodził Sojusz Lewicy Demokratycznej z towarzyszem Leszkiem Millerem, byłym członkiem Biura Politycznego i Komitetu Centralnego, też mieliśmy takie wypowiedzi. Miller wtedy mówił, ja wam obiecam gruszki na wierzbie i wy to kupicie. I został wybrany. Ponad czterdzieści procent głosów. Dzisiaj nam obiecują klimat, konstytucję, dobrobyt, Lekarstwa za darmo, bierz ta, co chce ta i rób ta, co chce ta. Tylko nas wybierz ta. Albo się damy na to nabrać, albo nie. Na tle osób, które występują publicznie, które są w opozycji, Grzegorz Schetyna, Partia Nowoczesna, Partia Razem, rzeczywiście Zandberg wypada trochę lepiej. Ale trochę to nie jest na miarę naszych oczekiwań. I to, co on proponuje, także nie jest na miarę naszych oczekiwań. To jest człowiek, który jest wrogi naszej tradycji. Jeśli on potrafi poniżać publicznie naszych bohaterów, potrafi publicznie kłamać, to tak go traktujmy. Jeśli kłamiesz w jednej sprawie, jesteś na tym złapany na gorącym uczynku za rękę, to wszystkie inne sprawy, które propagujesz, wszystkie inne wartości czy pseudowartości, które promujesz, są dla nas co najmniej podejrzane. Nie powinniśmy się na to nabierać, ale on karierę zrobi. I już ostatnia rzecz na koniec. Dzisiaj jest bardzo modne doszukiwać sobie akowskie korzenie w rodzinach. I on także takie korzonki rzekomo znalazł. Nie podał żadnych konkretów. Jeśli w ogóle są, to powinien podać pełny skład swojej rodziny i jej przeszłość. Jak chce w tym grzebać, chce mówić, że on ma akowską, akowską tradycję, akowską przestrzeń gdzieś poza sobą, to z tej przestrzeni powinien czerpać i z tych wartości powinien czerpać. Natomiast nazwisko Zandberg pojawia się w strukturach aparatu bezpieczeństwa publicznego. To jest sprawa do wyjaśnienia. To już nie jest A K. Niech towarzysz Zandberg powie, nigdy nie miałem z tym nic wspólnego, nie popieram tamtego ustroju, nie identyfikuję się z nim, a moja znajomość i moja symbioza z towarzyszem Czarzastym, Millerem, Rosatim, Belką i tak dalej jest całkowicie przypadkowa. Po prostu przechodziłem, podali mi rękę, ktoś zrobił zdjęcie, ale ja nie jestem taki sam jak oni. Jesteś, towarzyszu Zandberg. Chodzisz w koszulce z Karolem Marksem. Propagujesz rzeczy, które są dla nas obce. Chcesz nam narzucić wizję społeczeństwa, jakiego my nie chcemy. My chcemy odchodzenia od socjalizmu, my chcemy wolności. A wy i wasze środowiska proponują stałe poprawianie socjalizmu. Nie da się poprawiać czegoś, co od samego początku do końca było zgniłe i zepsute i gdzie na waszej przeszłości ciążą nieprawdopodobne zbrodnie. Zbrodnie socjalizmu niemieckiego, sowieckiego, w Polsce Ludowej komunistycznego. To wszystko jest bagażem doświadczeń i to wszystko stoi za waszymi partiami, organizacjami. To jest wszystko dorobek waszej ideologii.
Wszystkie książki Leszka Żebrowskiego dostępne na capitalbook kropka p l. Z kodem historia dziesięć dziesięć procent rabatu.
Stowarzyszenie Rodzin Żołnierzy Wyklętych w Polsce, które działa już od pewnego czasu, złożyło pozew, pozew sądowy przeciwko Joannie Senyszyn. To jest była europoślica do Europarlamentu, była poślica do polskiego parlamentu, wysoki funkcjonariusz Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej i Sojuszu Lewicy Demokratycznej, osoba, która lubi istnieć, lubi być, lubi brylować, lubi się chwalić nawet rzeczami, które nie są do chwalenia. Nie tak całkiem niedawno chwaliła się tym, że złamała sobie kość łonową. A co to nas obchodzi? Niech sobie łamie co chce, ale nie musi nas tego typu rzeczami epatować. Jeśli chodzi o propagandę, jeśli chodzi o ideologię, którą ona propaguje, jest po prostu obrzydliwa. Na temat żołnierzy wyklętych. Z jej ust sączy się, czy wylewa się, wycieka autentyczna nienawiść. W jednej z wypowiedzi zrobiła coś takiego. Żołnierze wyklęci zabijali radzieckich żołnierzy, ale też trzydzieści tysięcy Polaków, w tym kobiety i dzieci, które gwałcili. Czyli dzieci były gwałcone przez żołnierzy wyklętych. Jak to brzmi? Strasznie. Co to ma wspólnego z prawdą? Nic. Jeśli sąd potraktuje tę sprawę poważnie, to dowody przeciwko niej są oczywiście jak najbardziej jednoznaczne. Ale jak będzie szukanie okoliczności łagodzących, to ona może z tego niestety wyjść. A tego typu wypowiedzi ona ma w ostatnich latach co najmniej kilkadziesiąt. Na wiosnę dwa tysiące szesnastego roku na Uniwersytecie Warszawskim przed publicznością, czyli przed studentami i doktorantami największego polskiego uniwersytetu, złożyła wypowiedź o treści następującej, że z jej wiedzy wynika, że Berlina w końcówce wojny broniły oddziały Narodowych Sił Zbrojnych. Nawet nie Niemcy, nie Waffen S S obcojęzyczne, ale broniły oddziały Narodowych Sił Zbrojnych. Wydaje się, że wszystkie granice absurdu są za każdym razem przekraczane. I te nowe granice pojawiają się stale, że jak można tyle, to można trochę więcej. Jak można trochę więcej, to można jeszcze więcej. Jedna z jej ostatnich wypowiedzi na temat żołnierzy wyklętych. Wyklęci to nie żołnierze, a bandy wyrzutków społecznych, nierobów i frustratów. Zamordowali pięć tysięcy cywilów, w tym sto osiemdziesiąt siedem dzieci. Grabili, gwałcili, torturowali, zastraszali Polaków odbudowujących kraj. Ich święto będzie zniesione. Nie mam co do tego wątpliwości. Gdyby ta formacja wróciła do władzy, gdyby Tak się zdarzyło, że po październikowych wyborach Koalicja Obywatelska razem z tak zwaną Lewicą, czyli z dawnym P Z P R-em, w którym działa Joanna Senyszyn, doprowadzą do tego, że Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych nie będzie. Ale coś to miejsce będzie. Co takiego? Narodowy Dzień Pamięci Ubeków Przeklętych, bo to będzie ich święto i tej właśnie formacji. Joanna Senyszyn z domu Raulin, ona lubi to przekazywać, odczytywać jako Rolin z francuskiego, pochodzi z rodziny, która w Gdyni jest znana w okresie przedwojennym i wojennym. Jeden z jej bardzo bliskich krewnych, jak mi ludzie stamtąd donoszą, którzy tam mieszkają, przed wojną prowadził zakład fotograficzny. Później, gdy wybuchła wojna we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, znalazł się na Helu w strefie zakazanej dla cywilów. To był przecież czas wojny. Wykpił się tym, że wypadł z pociągu. Oczywiście miejscowy dowódca go wypuścił, ktoś to mówił biegle po polsku, był uznany za kogoś wiarygodnego. A podczas okupacji pojawił się w Gdyni w mundurze S S. Gdy się wojna skończyła, on się ukrył, uciekł daleko z tamtych terenów, ale jednak go ciągnęło na miejsce dawnych przewin. Gdy się ponownie pojawił w Gdyni, został rozpoznany i aresztowany. Może te atawizmy, ta nienawiść do polskości jako takiej, do polskiego patriotyzmu bierze się stąd. Może to tylko wychowanie komunistyczne, tylko to tylko to jest cudzysłów, bo aż wychowanie komunistyczne potrafiło ludziom zrobić taką sieczkę w głowie, że odwracają wszystko do góry nogami. Żołnierze wyklęci to byli żołnierze Wojska Polskiego. Sowieci byli napastnikami. To byli ludzie, którzy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku napadli na Polskę razem z trzecią Rzeszą Niemiecką. Niemiecki nazizm i sowiecki bolszewizm działały ręka w rękę. Następnie trwała dwa lata okupacja sowiecka. Zapłaciliśmy bardzo wielką, krwawą cenę. I gdy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Armia Czerwona ponownie wchodziła na ziemię polskie, była wprawdzie sojusznikiem naszych sojuszników, ale Polski nie uznawała. Nie uznawała ani polskiej suwerenności, ani polskiej integralności. Byli przeciwko nam. Jak w Polsce po latach można się identyfikować z napastnikami, z Armią Czerwoną? Równie dobrze można się identyfikować z S S, z Wehrmachtem, z Sicherheitsdienst, ze wszystkimi innymi formacjami niemieckimi. Przecież logicznie to jest dokładnie to samo. I to napastnik, i to napastnik.
Jeśli komuna wróci, nawet w jakimś ograniczonym zakresie, to nawet zabiorą nam to, co w bardzo ciężkim trudzie wywalczyliśmy jako ten znak pamięci. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Są plugawieni całkowicie bezkarnie. Jeśli ten sąd rozpatrzy sprawę w taki sposób, jak tego oczekujemy, na podstawie dowodów, bezstronnie, to Joanna Senyszyn powinna być skazana. Oby. Tego jej życzymy.